Bardzo wyjątkowa osoba. Praktyk, przedsiębiorca od dwudziestu ośmiu lat. Ukończył roczną Akademię Trenerów Momentum, analityk, szkoleniowiec. Wspaniały mąż, ojciec dwóch córek, szczęśliwy dziadek. Pomóżcie mi tutaj przywitać dyrektor krajowy Zbigniew Bystrzanowski.
Zacznę od razu od mocnego pytania. Kto z Was uważa, że można budować relacje przez social media? Niech podniesie rękę. Dziękuję. Cieszę się, że aż tylu jest podobnego zdania, co ja. Świetnie. Social media to lajki i komentarze. Dla piszących posty to niesamowita satysfakcja. Ale mam do Ciebie pytanie. Czy wykorzystujesz lajki i komentarze? Czy zadajesz sobie pytania, dlaczego nagle mój znajomy zaczął lajkować? Dlaczego osoba, której nie znam i nie jest w moich kontaktach, nagle zaczyna pisać komentarze pod moimi postami? Być może szukają jakiegoś biznesu. A może po prostu mają coś ciekawego dla nas. Jak to sprawdzić? Zadajcie na prywatną wiadomość pytanie, dostaniecie odpowiedź. Załóżmy, że macie osiemset czy tam więcej, kilka tysięcy znajomych na Facebooku. Wszyscy są tutaj w Duo Life. Nie mam znajomych, co dalej? Dlatego zadam wam drugie pytanie. Kto z was uważa, że możliwe jest budowanie relacji z pięcioma nowymi osobami w internecie? Zapomniałem dodać dziennie. Kilka osób jest, świetnie. Przez wiele lat szukałem rozwiązania, w jaki sposób budować relacje przez internet. Eksperymentując i zapisując swoje doświadczenia, stworzyłem system, który nazwałem Pięć Kółek. Może dzisiaj nim kogoś z Was zainspiruje. Co robię? Otóż codziennie rysuję pięć kółek i z każdą skończoną rozmową odhaczam jedno kółko i wpisuję nazwisko tej osoby i imię. I tak robię po kolei, aż zakreślę całe pięć kółek. Czyli codziennie nowe pięć kółek i codziennie, uwaga, nowych pięć kontaktów. Minimum. Ale teraz najważniejsze. Nie używam do tego ani kamery, ani mikrofonu. Nawet jak ktoś mi podsyła numer telefonu, nie dzwonię do niego. Dlaczego sobie utrudniam? A skąd wiesz, że sobie utrudniam? Może sobie ułatwiam. Ale od początku. Zanim dodam kogoś do swoich y, znajomych, przeglądam jego profil. I kiedy ostatnio zaczynam otrzymywać sam zaproszenia, przestałem już w zasadzie samemu szukać, natomiast każdej osobie, która mnie zaprasza, wysyłam podziękowanie. Jeżeli jej nie znam, to zadaję pytanie, czy możesz mi przypomnieć, gdzie się spotkaliśmy? Często dostaję taką odpowiedź, ale zdarza się również, że ktoś zada mi po tej odpowiedzi pytanie. Jeżeli jestem w realu, czyli w tym spotkaniu na żywo, w ferworze rozmowy zapominamy albo nie usłyszymy tego pytania i zaczynamy mówić coś nie na temat. Wychodzimy na ignoranta. Znacie powiedzenie najważniejsze pierwsze wrażenie. Ono również obowiązuje w internecie. Tutaj, jeżeli wrzuciłem coś dziwnego, bo nie zauważyłem pytania, zawsze mogę to wymazać i napisać właściwą odpowiedź. Co zyskałem dzięki temu systemowi? Otóż, o, <laughs> otóż dzięki uważności łatwiej mi dzisiaj jest zauważyć potrzeby drugiego człowieka. Jest tak, że w zasadzie mało słuchamy, więcej gadamy. Dzięki ciszy więcej usłyszę i te doświadczenie mogę przenieść do świata realnego. Mogę cofnąć się do tego, co napisałem, przeanalizować swoje wypowiedzi oraz reakcję osoby, z którą wcześniej rozmawiałem. Zanim korzystałem z tego systemu, brakowało mi uważności, empatii i właśnie tego nawyku słuchania. I teraz dzięki wieloletnim doświadczeniom w rozmowach pisanych zdecydowanie inaczej widzę, widzę człowieka. Rozmowa pisana to nie ulotne słowa, bo to, co jest napisane, to jest. Jak mogę zapamiętać sto rozmów w ciągu miesiąca, gdzie mieszka, co robi, czym się zajmuje? Po to mam historię. Pięć minut później piszę trzy takie zdania. Miło mi się z tobą rozmawia, ale będę musiał już wychodzić, bo mam spotkania. Chciałbym kontynuować naszą rozmowę i wymienić się dotychczasowymi doświadczeniami. Czy pojutrze będziesz dostępny przy kompie? Tak, tak. Pierwsza moja rozmowa trwa nie dłużej niż pięć minut. To jest szósty element mojej układanki. Dlaczego pięć minut? No wyobraźcie sobie, że spotykam osobę, której nie znam. Na ile mi się ona otworzy? Przecież jestem dla niej obcy. A teraz wyobraź siebie. Jesteś szesnastego listopada na trzydniowym L D S-ie. Przechodzisz obojętnie od człowieka, obok człowieka, którego nie znasz. I nad, w tym dniu na ćwiczeniach właśnie rozmawiasz z tą osobą. Jestem przekonany, że następnego dnia, jak będziecie przechodzić obok siebie, uśmiechniecie się, staniecie i chwilę porozmawiacie. Tak samo jest tutaj. Dlatego na pierwszej rozmowie jestem zawsze w pośpiechu.
Następne moje spotkanie, a przecież mam już umówione, to rozmawiają znajomy ze znajomym. A jak rozmawiają znajomi? Swobodnie wymieniają się doświadczeniami, nie, nie goni ich presja czasu. I myślicie, że się boję, że nie starczy mi czasu na te wszystkie osoby, z którymi wcześniej rozmawiałem? Przecież ja osobiście nie będę chciał ze wszystkimi dalej rozmawiać. I nie wszyscy będą chcieli dalej rozmawiać ze mną. Ale jeżeli rozmawiam już z, już z osobą i ona na dzisiaj nie jest gotowa iść ze mną tą samą drogą, to zawsze wymieniam się numerem telefonu i zawsze wymieniam się adresem mailowym. Po to, aby budować bazę potencjalnych partnerów. Pięć lat temu w taką bazę wpisałem Iwana z Moskwy, którego poznałem przez internet. Rozmawialiśmy kilka razy w rozmowie pisanej. Na koniec wymieniliśmy się doświadczeniami. Kiedy byłem już w Duolife, wysłałem mu zapytanie: Iwan, co u ciebie słychać i jak się ma twój syn? Był zdziwiony, że pamiętam, kiedy rozmawialiśmy i pisał mi o tym, że sam wychowuje syna. Od dwóch lat jest Duolife. A ja nazywam się Zbigniew Bystrzanowski i było wielką przyjemnością dla was móc podzielić się moimi doświadczeniami. Dziękuję.